Mieliśmy swoje problemy, paru chłopaków kontuzjowanych, choroby, różne sytuacje życiowe. Aczkolwiek trzeba powiedzieć, że te sytuacje, które stworzyliśmy w pierwszej połowie, przyniosły nam bramki i to zadecydowało. W drugiej połowie zdecydowanie Gwardia miała nad nami przewagę. Było widać, że to jest pierwszy skład, nie taki jak w pierwszej połowie spotkania i mieliśmy duże problemy, ale udało się utrzymać ten wynik z pierwszej połowy, z czego się bardzo cieszymy i udało się wygrać z Gwardią. Dzień dzisiejszy żadnych ruchów nie mamy zamiaru robić. Nie mamy też wiedzy, kto by mógł przyjść z prostej przyczyny. W klubie naprawdę jest trudna sytuacja pieniężna. No i z racji tego, że ciężko nam jest cokolwiek zaplanować na następny rok. Prezes Paweł Kryszałowicz naprawdę stara się wszystkim, co może, żeby pomóc nam, zawodnikom, trenerom, tej młodzieży, która tutaj jest, żeby to wyglądało jak najlepiej. I wszystkie starania ku temu robi, a no niestety nie zawsze jest kolorowo, zawsze gdzieś tam jeszcze brakuje. No i ciężko coś planować na następny rok.
No widać to, że nasi zawodnicy już są na wakacjach, bo to było widać w pierwszej połowie, gdzie zawodnicy, którzy powinni potwierdzić aspiracje do grania w pierwszym zespole, tak naprawdę przeszli obok meczu i mocno się powinni zastanowić niektórzy, czy chcą grać i chcą aspirować do gry w trzeciej lidze w pierwszym zespole, czy nie. No ale to tak jak mówię, no to już jest koniec sezonu i bardziej gdzieś głowy są wśród zgiełku zakupów świątecznych, a nie grania meczy chyba sparingowych. Osoby, które chcą aspirować do gry, którzy mniej grali, tak, a w drugiej połowie część miała zagrać, część nie i powiem szczerze, że z tej jedenastki oprócz bramkarza to zawiedli prawie wszyscy. A w drugiej połowie weszła podstawowa jedenastka, która pokazała, że potrafi grać w piłkę, przeprowadziła kilka ciekawych akcji, które mogły się zakończyć bramkami, jednak piłka nie chciała wpaść do bramki. Ale mówię, no przeważyliśmy, byliśmy w drugiej połowie bardzo, znaczy byliśmy w drugiej połowie no bezkompromisową, lepszą drużyną, ale co z tego, że lepszą, jak bramki nie padły. Przegraliśmy 2-0, gratulacje dla Słupska, a my musimy wyciągnąć wnioski, szczególnie ci młodzi chłopcy, czy oni chcą grać w piłkę, czy nie chcą grać w piłkę.